Od czasu zapowiedzi nowego Xboxa przez Microsoft 2 dni temu obserwuję coraz więcej komentarzy sugerujących, że dużo osób nie rozumie, czym ten nowy Xbox ma być. Czy to ma być standardowa konsola, czy może komputer PC. Ludzie nie za bardzo rozumieją długofalowy plan Microsoftu, więc dzisiaj będę chciał się odnieść do części z tych komentarzy. Skupię się na takich tematach jak hybrydowość konsoli Xbox i PC. Porozmawiamy sobie o nowej generacji grania w chmurze. Porozmawiamy też o firmach współpracujących z Microsoftem, które będą też produkować swoje konsole Xbox lub urządzenia Xbox, więc zapraszam do materiału. Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Madz i w dzisiejszym materiale poruszę temat długofalowego planu Microsoftu i czy ta nowa konsola Xbox będzie standardową konsolą jak Xbox Series X, czy może będzie to po prostu komputer PC. Dobrze, może zacznijmy właściwie od sprzętu, bo najwięcej komentarzy właśnie dotyczy tego, że ludzie nie za bardzo wiedzą w końcu, czy ta nowa konsola to będzie standardowa konsola, czy może komputer PC, jak część osób sugeruje. Ale tak na dobrą sprawę wyjaśnijmy sobie jedno. Sam sprzęt nie tworzy konsoli. Konsola jest to połączenie właściwie trzech rzeczy. Oczywiście sprzętu, druga sprawa to system operacyjny, który napędza tą konsolę i oczywiście dostęp do gier. No i oczywiście później trzecią, najważniejszą chyba rzeczą w tym wszystkim są oczywiście same gry. Więc sprzęt, jak to sprzęt? Można różne sprzęty produkować. Oczywiście część sprzętów będzie mocniejsze, część słabsze, tak jak Nintendo na przykład, ale ogólnie bardzo ważny jest system operacyjny, gdyż dzięki systemowi operacyjnemu, no i różnego rodzaju zabezpieczeniom na konsoli, zarówno hardware'owych, jak i software'owych, No, mamy takie doświadczenie z konsolą, jakie mamy, czyli na przykład, że jesteśmy ograniczeni do niektórych tylko gier, jesteśmy ograniczeni z reguły do jednego sklepu, na przykład Xbox Store czy PlayStation Store na PlayStation, więc to jest właśnie takie na razie typowe doświadczenie konsolowe, więc kupujemy swoje gry na Xbox Store i stamtąd je później ściągamy i to są te gry Xboxowe, prawda, że na Xboxa. Oczywiście też część osób używa płyt, ale tych już jest coraz mniej. W każdym razie sprzęt z samej konsoli nie tworzy. Mamy oczywiście ten system operacyjny i teraz cała sprawa z tym nowym Xboxem i hybrydowością tego Xboxa polega na tym, że sprzęt właściwie się nie będzie specjalnie różnił od tego, co do tej pory mieliśmy, prawda? No bo ten nowy sprzęt Xboxa dalej będzie używał w pewnym sensie PC-owych części, tak? No bo to, co mamy w obecnych konsolach, nawet Xbox Series S i X i PlayStation, to właściwie to jest technologia, która jest dostępna na PC-cie. Ciutkę zmodyfikowana, troszeczkę, nie za dużo, naprawdę. To nie są jakieś wielkie różnice. Właściwie teraz nawet na PlayStation 4 można uruchomić Steama. Wiecie o tym? Wystarczy tylko złamać zabezpieczenia, zainstalować nowy system operacyjny Linux i proszę bardzo, na PlayStation 4, które zostało złamane już kilka lat temu, można grać w gry ze Steama. Naprawdę. Więc to nie jest kwestia sprzętu, to jest kwestia oprogramowania, które działa na tym sprzęcie. I ta cała hybrydowość polega na tym, że system operacyjny będzie trochę zmieniony, będzie bardziej otwarty na inne aplikacje, jak na przykład na Steama, jak na Epic Store, na GOG, może na Battle.net. Więc to jest ta cała otwartość nowego Xboxa, która zmieni trochę podejście do używania konsol, gdyż nie będziesz ograniczony tylko do Xbox Store, prawda? Więc kupując Xboxa, nowego Xboxa, który prawdopodobnie zostanie wydany w 2027 roku, będziesz miał dostęp do swojej biblioteki z Xbox Store, czyli swoich typowych Xboxowych gier. Oprócz tego będziesz miał dostęp do gier ze Steama, oprócz tego jeszcze z GOG, jeszcze gier, więc to jest ta nowość, jeżeli chodzi o Xboxa. Ludzie za bardzo się skupiają na sprzęcie, no bo to PC, a to konsola, wszystko jedno. Teraz na przykład jest bardzo dużo producentów, którzy produkują takie małe pecety, które mają, no to wszystko zależy od specyfikacji, niektóre są mocniejsze, niektóre są słabsze. Nie ma problemu teraz, żeby sobie zbudować takiego małego peceta, który wielkością będzie przypominał PlayStation 5 albo Xboxa Series X. Są takie małe obudowy, ładnie zapakowane. Można sobie postawić taką takiego peceta konsolę pod telewizor, podłączyć kontroler, zainstalować sobie teraz ten system operacyjny Steama lub tego przyszłego Xboxa, który będzie pozbawiony typowego desktopa i masz konsolę. Właściwie to wszystko jedno. To, co tworzy konsolę Xbox albo konsolę PlayStation, to jest system operacyjny, który pozwala ci na dostęp do gier, które kupiłeś sobie na PlayStation Store albo na Xbox Store, tak? Więc z punktu widzenia użytkownika albo konsoli Xbox, kupując taką hybrydę Xboxa i PC-ta, jak to wiele osób mówi, nic się dla nich nie zmieni, nic się dla was nie zmieni. Nadal będziecie mieli takie samo doświadczenie konsolowe jak na Xboxie, oczywiście już trochę ze zmienionym dashboardem, bo to ma być nowy dashboard, ale nadal będziecie mieli dostęp do swoich gier, ma być wsteczna kompatybilność, ale plusem jest to, że oprócz tego będziecie mogli sobie sprawdzić albo zakupić gry na Steamie, bo nie wszystkie gry są na Xboxie. Jest dużo gier, których na Xbox Store nie ma, a na Steamie są. Na przykład gry z PlayStation, wyobraźcie sobie. I to jest właśnie ciekawe. Oczywiście część osób twierdzi, że PlayStation zablokuje te gry. Może zablokuje, może nie. Ja jakoś ostatnio mam wrażenie, że chyba nie za bardzo będzie mogło blokować, bo nie wiem, ostatnio jakby nie było z punktu widzenia PlayStation, to będzie dodatkowy klient dla nich, no ale zobaczymy. W każdym razie, jeżeli chodzi o hybrydowość Xboxa i PC, to właśnie o to chodzi. Bardziej chodzi o system operacyjny, o kwestie zabezpieczeń, że ten nowy sprzęt będzie miał dostęp do tych dodatkowych aplikacji. Czy to będzie taki zupełnie otwarty system operacyjny jak Windows? Tego nie wiemy. Tego nie wiemy. Okaże się to pewnie za jakiś czas. Drugą rzeczą, którą chciałem jeszcze poruszyć, to też jest to, że nowa generacja Xboxa będzie też instalowana później w tych serwerach nowej generacji Microsoftu. I to też jest jeden z tych powodów, dla których Microsoft raczej nigdy nie przestanie produkować konsol jako takich. Albo przynajmniej współpracować z AMD w tym temacie. Nie wiem, może w przyszłości faktycznie to będą jakieś takie PC-ty typowe, ale wydaje mi się, że nawet jeżeli by kiedykolwiek zrezygnowali z produkcji konsol, jest taka możliwość, to te chipy od AMD dalej będą ciągnąć, bo oni będą potrzebowali tych procesorów do swojej farmy cloudowej, która będzie napędzała całe to streamowanie gier, prawda? Więc oni sprzęt taki czy siaki nadal będą musieli produkować. Czy będą chcieli nadal za 10-15 lat produkować Xboxa jako konsolę, to już jest inna sprawa, bo wiecie, wyprodukowanie chipu, wsadzenie go do serwera to jest jedna sprawa, no bo zamawiasz ileś tych chipów AMD i masz z głowy, a wyprodukowanie konsoli to jest, musisz nie tylko sam chip, musisz też wszystkie komponenty złożyć to, potem to wysłać do sklepów, jakoś zareklamować, więc to są dodatkowe koszty. Dlatego mi się wydaje, że długofalowo, nie wiem, za 10-15 lat Microsoft prawdopodobnie już nie będzie chciał produkować i swoich Xboxów jako konsoli, ale przejdźmy właśnie do współpracy z firmami zewnętrznymi, jak Asus, Lenovo czy inne firmy MSI. Ja nie widzę problemu, żeby te firmy później za 10-15 lat przejęły właśnie produkcję tych urządzeń, bo na przykład Microsoft, jak wspomniałem, nadal będzie potrzebował tych chipów do napędzania gier w chmurze, więc te same chipy będzie można użyć i sprzedać tym firmom zewnętrznym i te firmy na podstawie tej specyfikacji będą budować urządzenia licencjonowane przez Microsoft i Xbox, i które będą w pełni w 100% zgodne z tym, co Xbox oferuje, jeżeli chodzi o jako konsolę, prawda? Więc widzę taką przyszłość. Więc oczywiście dochodzą do tego jeszcze same komputery PC, takie typowe komputery PC, które oczywiście będą też oferować coraz bardziej zbliżone do konsolowej rozgrywki, więc wiecie, z punktu widzenia użytkownika, nazwę to już ekosystemu Xboxa, to właściwie nie ma znaczenia, czy grasz na PC-cie, czy na Xboxie. Jedynie, co się musi zmienić, jeżeli chodzi o przyszłą generację, to jest to, żeby Microsoft faktycznie dał dostęp do starszych gier z Xboxa też na PC-cie. No bo wiemy, że na nowym Xboxie ta wsteczna kompatybilność będzie, ale czy będzie na PC, urządzeniach PC, tego nie wiem. Czy może ograniczą się tylko do Play Anywhere, więc zobaczymy jeszcze, jak to rozwiążą, bo kwestia przyszłości Xboxa jako konsoli jest dla mnie jasna, jak nic się bardzo nie zmienia dla użytkowników Xboxa. Używają teraz Xboxa serii S lub X, kupują kolejną generację, wszystko działa, wsteczna kompatybilność jest, a dodatkowo mają jeszcze dostęp do Steama, nie? Więc w sumie to jeszcze lepiej. Ale z punktu widzenia Xboxa, oczywiście te wszystkie gry Play Anywhere, których jest coraz więcej oczywiście, to jest super sprawa, ale bez wstecznej kompatybilności z grami z Xboxa serii S i X, Xboxa One, Xboxa 360 i OG Xboxa na PC-cie No, tego takim typowym Xboxem nazwać nie będziemy mogli. To taki będzie pół Xbox, nie? Więc tak to wygląda. Więc słuchajcie, no mi się coraz bardziej klaruje to, co Microsoft planuje. Mi się ogólnie to podoba, bo ja jako fan Xboxa, chociaż coraz mniej teraz konsoli korzystam, bo więcej korzystam z Xboxa, przepraszam, z PC-ta, bo tam wszystko mam i w lepszej jakości, z lepszą wydajnością. Zresztą teraz ten Xbox App też coraz lepiej działa, nie ma z nim już teraz tyle problemów co kiedyś, więc no, z punktu widzenia takiego ekosystemu ma to wszystko sens. I akurat mi się podoba to, co Microsoft robi. Więc użytkownicy konsoli nadal dostaną swoją konsolę, plus Steama na konsoli. Użytkownicy PC-ta dostaną coraz więcej gier Play Anywhere i biblioteka gier, którą mogli mieć wcześniej na Xboxie, będzie działać im na PC-cie. Czemu nie? Play Anywhere to już teraz to umożliwia. Brakuje teraz tylko wstecznej kompatybilności z wcześniejszymi grami, z wszystkimi grami z Xboxa i mamy pełen ekosystem. Rewelacyjna sprawa moim zdaniem. Ale co ja tam wiem? Słuchajcie, ja wiem, każdy ma swoje, że tak powiem, postrzeganie tego wszystkiego, więc nie będę się tutaj bardzo mądrzył. Ja to lubię, mi się to podoba, chcę więcej. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym wideo. Cześć!